No i jak tam moja paróweczko? Ale dzisiaj miałeś ekscytujący dzień. Zobacz, o pierwszej godzinie no toczyła się wasza sprawa o spadek. Były łzy, były, były zalanie potów, tak? No, także fajnie. Okazało się, że jednak nie byłeś <laughs> u brata w zakładzie, nie opiekowałeś się ojcem. Potwierdziła to sąsiadka. Bardzo fajnie. Remigiuszu, powiedz mi tak, bo <laughs> masz na drugie Remigiusz, zaraz to, zaraz wam pokażę papiery z sądu. Kurwa, ale tam jest najebane. O Jezu, cmudala kiju. Będzie dobre. Remigiuszu, powiem ci tak. Zapowiada się dla ciebie bardzo dobry okres, bo wypuszczamy sezon drugi, tak? Ugotuj parówkę. <laughs> Ja tego dokonam. Ja tego dokonam. Naprawdę. Ja sprawię, że się rozpłyniesz. Remigiuszu, weź jeszcze, <laughs> nie wiem, nie wiem, co ci jeszcze mam powiedzieć, bo po przeczytaniu tych papierów to po prostu, kurwa, katarakty dostałem. Dostałem, chłopie, katarakty. Nie mogę zebrać myśli. Ale chciałem cię poinformować tylko, moja paróweczko kochana, że szykuje się sezon drugi. No i to kurwa taki, no bogato. Kurde, no powiem ci, że pomysł jest idealny. I nawet pasuje, bo dla wzrokowców i dla tych, którzy lubią łączyć kropki, już, wi- już jest tam na tym zdjęciu coś, co nie pasuje, kurwa, do tego całego elementu. A przede wszystkim ja już was naprowadzę. No adres się nie zgadza, tak? Adres się nie zgadza, dlatego że Remigiusz mieszka z mamusią. Jest... <laughs> Tak, to jest adres jego mamusi. No dokładnie, także to jest mieszkanie w bloku, to nie, to nie jest, to nie jest dom, to jest mieszkanie, to i tak jak mówię, no tutaj, tutaj nie gram. Sprawa jest sprzed roku, toczy się i toczyć będzie, dlatego że sędzia zachorował, zmienili sędziego i to się przedłuży. Fajnie, fajnie, bo czekam jeszcze na jeden bardzo fajny film, który się pojawi niedługo. Znaczy z nową sprawą, tak? Z nową, z nową sprawą. Dzisiaj była sprawa o pierwszej godzinie w sali sto osiem. Ja mam wszystkie dane. Mi nic nie ucieknie. Dlatego jeszcze raz podziwiam te grono takich klaszczących, że ja to sobie wymyślam, no. No nie, no.
No jednak nie. Ja to potwierdzę. Ja to wszystko potwierdzę. Także mówię, gotujemy. Gotujemy. Jest teraz taki ogień, jak jest taka indukcja do dziewięciu, to jest na razie na sześć. No tak się, tak bulgocze. Na razie bulgocze, ale podkręcamy, podkręcamy. No i parujemy. Jest. Jak ja wam pokażę te papiery, co tam jest napisane, to przechodzi ludzkie pojęcie. <coughs> Robię sobie tego, Witka robię, no. Witka robię.